Eldona Rejenie Torin na mikrofonie, witam was w 69. odcinku na moim kanale. I wiem już, o której zacznie się ta premiera 70. odcineczka z Brawl Stars. To chyba będzie live nawet. To będzie chyba live, jak się nie mylę. Może, może, może. Uuu! I na tym live'ie. No co to za No i 70 odcinków wbijemy. Tak, to będzie live na pewno. I on będzie trwał tak godzinę i on się rozpocznie od 12 do 13 będzie trwał. Więc was zapraszam na ten premierowy live z 70. odcineczka, 70. filmu z serii Brawl Stars. Więc ja już tam biegam, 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 biegam. Ale się cieszę, ponieważ wreszcie udało mi się wbić 70 odcinków, 69 to jest, ludzie! Tego nie widzieliście jeszcze chyba na tym kanale, żeby tak dużo odcinków miał ten kanał. Z jednej serii tak dużo. Uuu, ale snajpa. Strzelam tam. Nie strzelam tam. Uuu, 250. O, suń dupę, szmato. Dawaj ich, panie. Godzinę będzie trwać live. Ua. Ale snajpa. Nie wierzę im. Ja im tam nie wierzę. Nie wiem jak wy. Ale będzie odcinek, będą gry z widzami, może jakiś konkurs o moje konto. Kto pierwszy zajmie może moje konto. O, ładna snajpa. Chodź tu, gnojcu. Walcz, walcz, uciekaj, tchórzu. Bój się, małpo. O. Wow, you can down. Teammate back. Chciałem uciec, ale nie.
Dobra. To teraz wybieramy graczy tych, których wywalamy z moich znajomych. 54. Siebie to na pewno nie wywalam. Patrzcie, ile byłem dni aktywny ostatnio na tym koncie. To jest moje konto. Takie nowe. Lolek X Daniel Satchni. Remove, remove. Nie. Lolek ty. Wywalam tych, którzy nie byli chociaż aktywni przez jeden dzień. Cyk. Cyk. 13 dni, cyk. Jeden dzień go zbi. 2 dni temu ten typ Epic Mad Killer. Manojek. Nie, Manojka nie wywalamy. To jest też prawdziwy Nie, to nie jest prawdziwy Manojek, jest. Co ja gadam, Manojek już ma tego. Manojek już ma 10 tysięcy, więc nie wiem, kik, skazaj. Siebie wywalam. Nie, żartuję. Dobra. Ja kończę odcinek. Widzimy się o 12 na premierze nowego odcinka. No, na premierze odcinka z Brawl Stars 70 odcineczek. Więc ja się z wami żegnam. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie, trzymajcie się i cześć.